Cześć kochani, cześć gwiazdy, witajcie na kanale Kinga Fortissima. Słuchajcie, jak na osobę, która w ostatnim filmiku całkiem niedawno o butach e, zarzekała się, że już więcej butów nie, że buty się nie mieszczą i tak dalej, e, to z konsekwencją jakoś u mnie jest bardzo słabo, ale na swoje wytłumaczenie mam to, że e, opowiadałam Wam już w kilku e, vlogach zakupowych, bo ten vlog też będzie zakupowy, słuchajcie, także, także zapraszam znowu butomaniaków. E, opowiadam Wam w kilku filmikach e, butowych, że od dłuższego czasu e, poszukiwałam sneakersów idealnych. Sneakersów idealnych, sneakersów jak najbardziej klasycznych, po prostu białych, fajnych sneakersów, e, takich do biegania po mieście na każdą okazję. E, Jestem uzależniona od, od takich butów e, i mówiłam Wam, że przez, przez długi czas byłam, e, byłam zachwycona i bardzo wierna Golden Goose. Potem jak one się zrobiły takie już bardzo mainstreamowe, to stwierdziłam, że będę szukała czegoś innego. E, Kupiłam te sneakersy takie białe, z takie, takie piękne ptaki Axel Arigato, e, które bardzo lubię, no ale wiecie, no jedne białe sneakersy, już te Golden Goose'y białe poszły w zapomnienie. E, te moje srebrne, które nie wiem ile lat mają, no już wyglądają jak siedem nieszczęść, już stały się takimi e, naprawdę butami, że jak e, wychodzę, lekko pada deszcz, czy jakoś tak jest błosko, czy coś, to a to te założę. To są takie już buty się, e, my z mamą zawsze mówimy, że część rzeczy jest tak zwanych na działkę, czyli to są rzeczy wygodne, fajne, e, bardzo je lubimy, bardzo kochamy, no ale już naprawdę mm, e, mają swoje lata i e, czas je leciutko nadgryzł, e, więc e, po prostu e, nie nadają się za bardzo, żeby, żeby dalej je nosić. Ale wracając do białych sneakersów. No białe sneakersy, słuchajcie, to jest e, przynajmniej w moim przypadku e, taki podstawowy element garderoby. Bo do czegokolwiek, do jakiegokolwiek, do jakiejkolwiek stylówy e, białe sneakersy pasują. Ja słuchajcie, nie znam, mi się wydaje nawet, że do sukienki wieczorowej e, fajne białe sneakersy przełamują i wyglądają fantastycznie. Oczywiście nie na jakąś galę, ale bardzo fajnie wyglądają do wszystkiego. E, Natomiast jestem dosyć wymagająca, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o, o właśnie o sneakersy. E, Po pierwsze, tym Was zaskoczę prawdopodobnie, ha, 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 muszą być wygodne. W sensie jest to absolutnie, absolutnie podstawa, żeby, żeby sneakersy były wygodne, bo ja ich używam tak często i tak lubię, że nie wyobrażam sobie, że miały to być buty, z którymi coś by było nie tak, jeżeli chodzi o wygodę. Po prostu. Także Golden Goose'y oczywiście są mainstreamowe, są, wszyscy już je praktycznie mają i no opowiadałam Wam tą historię, że już ostatecznie zdecydowałam, że chyba muszę poszukać czegoś innego, jak byłam u weterynarza i cztery osoby w poczekalni u weterynarza były, były właśnie w Golden Goose'ach. Także stwierdziłam, że kurczę, rzeczywiście to już, to już, to już jest tak, że po prostu wszyscy w nich chodzą.
E, Potem, e, potem te Axel Arigato, które nadal uwielbiam. Na pewno pamiętacie tą moją przygodę z Maison Margiela, e, bo kupiłam te przepiękne e, sneakersy białe, takie trochę inne e, na wiosnę, w sensie późną zimą e, na, na wiosnę, no ale niestety rozwaliły się po pierwszym, zało- po pierwszym założeniu, także je odesłałam. E, U kogoś, słuchajcie, na Instagramie zobaczyłam e, sneakersy Chloe i mega mi się podobały. I pamiętacie, że jak byłam teraz w Cannes, to mierzyłam je. Ale w końcu nie zdecydowałam się na zakup. Dlaczego? Dlatego, że były rzeczywiście takie bardzo, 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 bardzo potężne. Poza tym akurat na mojej nodze no jakoś tak nie do końca fajnie wyglądały. I słuchajcie, od jakiegoś, od jakiegoś, nie żartuję, od jakiegoś pół roku w koszyku na Zalando miałam dwie pary białych sneakersów, bardzo prościutkich. Bardzo prościutkich, takich bardzo minimalistycznych. Jedne to były Zadig i Voltaire, z tym, że one miały na końcu taki jakiś, na zatyłku miały takie, takie złotko, srebro, a ja szukałam czegoś naprawdę takiego bardzo, bardzo, bardzo minimalistycznego, bardzo prościutkiego. I drugie to były te buty. Filippa K. E, I słuchajcie, nie wiem, czy Filippa K, czy Filippa K, bo to jest, to jest marka skandynawska. E, To jest brand taki typowo, typowo minimalistyczny, oszczędny, bardzo elegancki, bardzo ponadczasowy. I słuchajcie, te buty czekały, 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 aż doczekały się, słuchajcie, że zostały przecenione. Uznałam, że to już jest absolutnie znak, bo jeszcze te Zadig Voltaire wykupione zostały. I stwierdziłam, taka wykupione, to znak, że nie miałam ich mieć. I kupiłam te Filippa K. Słuchajcie, i te buty to jest po prostu ideał. To jest po prostu ideał. Bo już bardziej skromnych, prostych, e, białych sneakersów nie można sobie wyobrazić. One są przepięknie wykonane. Tradycyjnie podejdę, żeby Wam pokazać. Spójrzcie, jakie to jest, jakie to jest cudo. Tutaj jedyny element to są z tyłu te takie przeszycia. Natomiast są absolutnie idealnie prościutkie. Prościutkie, wąziutkie, plus słuchajcie, one mają taką wkładkę w środku, są tak miękkie, są tak wygodne, że, że po prostu no, no, to jest aż coś niewiarygodnego. Mają tak, taką, taką jakby gąbkę, no naprawdę coś przecudownego, jeżeli chodzi o komfort noszenia. I tak jak mówię, dokładnie to, czego szukałam, czyli Idealna biel i prostota. I tak jak wiecie, że z reguły jak kupię cokolwiek, to natychmiast to zakładam, dosłownie jak małe dziecko, najchętniej w sklepie, to wiecie co, one są takie nieskazitelne i takie bialutkie, że nawet wzięłam je do Barcelony, ale w Barcelonie nie było pogody, bo był upał ponad trzydzieści stopni, więc ich nie założyłam. No i chyba teraz premierę będą miały w Krynicy Morskiej, do której się wybieram. Jestem, słuchajcie, naprawdę jestem zachwycona tymi butami. A jeszcze wracając do tych Zadigów, których, których nie kupiłam, to właśnie teraz jak byłam w Barcelonie, wpadłam do Zadiga i one były dokładnie te, co chciałam. I wiecie co, to co mi się wydawało właśnie, co mi tam nie pasowało, to okazało się, że bardzo dobrze, że mi nie pasowało, dlatego że to wcale nie było aż takie niewidoczne, to była bardzo mocny taki element brokatowy. Taka tkanina brokatowa. I to już, to już było za dużo, w sensie nie, nie była, na pewno gdyby przyszły, to bym je po prostu odesłała. Wiecie, że ja noszę trzydzieści dziewięć czterdzieści, sportowe buty takie typowe, tam typu Nike czy, czy Adidas. Natomiast zwykle buty takie, no Golden Goose trzydzieści dziewięć i, i z reguły trzydzieści, Axel Arigato trzydzieści dziewięć, Maison Margiela trzydzieści dziewięć. I tutaj zamówiłam, wahałam się i zamówiłam trzydzieści dziewięć i czterdzieści. czterdzieści odesłałam, bo były po prostu za duże. Te trzydzieści dziewięć są idealne. No ale słuchajcie, mówiłam o tych Celine, tak? Bo po-, chyba powiedziałam Chloe, a to nie były Chloe, tylko to były Celine, te co mi się tak strasznie podobały. E, nie kupiłam, no bo, no bo szeroki, jeszcze tam mój mąż wybrzydzał, że w ogóle koszmarnie, że już no po prostu, no już takie brzydkie, że już po prostu naprawdę, no już, już naprawdę, już naprawdę przesada. E, I ci z Was, którzy oglądali vloga z Barcelony, mam nadzieję, że część z Was obejrzała vloga z Barcelony, jest bardzo zacnym vlogiem, dlatego że jest idealnym wyważeniem moim zdaniem zakupów i sztuki. To znaczy pół filmiku jest o wizytach w sklepach, a pół filmiku jest o fantastycznej fundacji Joan Miro, o pięknej architekturze, o wspaniałych dziełach sztuki, także jeżeli jeszcze nie widzieliście tego vloga, to koniecznie go zobaczcie. Ja nawet w opisie tam specjalnie dałam, kiedy się kończy część zakupowa, a kiedy się zaczyna część o sztuce, żeby ci, którzy lubią tylko sztukę, a niekoniecznie buty, nie musieli się męczyć, po prostu łażąc za mną po sklepach. I słuchajcie, no widzieliście, widzieliście, widzieliście te buty we vlogu, bo je przymierzałam i omawiałam z Wami już w, w sklepie Prady te buty i przymierzałam. No i tak to wygląda. Jeśli mam różowe nogi, słuchajcie, w tym świetle przysięgam, że moje nogi nie są w takim kolorze. Są co prawda białe, ale na pewno nie są różowe. Tadam, tadam, tadam. No to jest absolutnie szczęście. Stefania jak je zobaczyła, to wpadła w ekscytację. Mama, jakie piękne buty, jakie piękne buty. No są piękne. Wyglądają tak. Może dwa pokażę. Wyglądają tak. Mimi mi się przygląda badawczo, co ja wyprawiam.
Są właśnie wąziutkie, nie są takie szerokie jak, jak Celinki. Są prześliczne, fantastycznie w nich wygląda noga. No po prostu cudo. One też idealnie się kończą w takim miejscu na kostce, że noga bardzo fajnie wygląda, co jest ważne w takich wyższych butach, jak wiecie. Na swoje usprawiedliwienie, no bo białe sneakersy, białe sneakersy, no ale przecież każdy z Was przyzna, prawda, że to są krótkie sneakersy, a to są długie sneakersy, więc po prostu absolutnie nie jest tak, że bez sensu kupiłam dwie pary białych sneakersów, bo owszem kupiłam, ale zupełnie inne. Zupełnie po prostu inne. Co ciekawe, słuchajcie, Prady sneakersy musiałam kupić trzydzieści osiem, dlatego że trzydzieści dziewięć były mocno luźne, takie mocno, mocno luźne, bo poprosiłam o przymierzenie o czterdzieści, o trzydzieści dziewięć, zaczęłam od czterdzieści, no w ogóle utonęłam w nich. trzydzieści dziewięć były takie mocno za luźne, okazało się, że trzydzieści osiem są idealne, a plus wiecie, każdy rozmiar w bucie takim sportowym to ma znaczenie, dlatego że dużo lepiej wygląda noga. I te buty też są jeszcze nówki sztuki, nieśmigane, z uwagi na to, że w Barcelonie było gorąco, a jak wróciłam do Warszawy, to było jeszcze goręcej. Więc nie miałam jeszcze okazji ich założyć, także no co też pojadą do Krynicy, kurczę, jadę, słuchajcie, na sześć dni, no dwie pary butów brać takich, jak ma być gorąco. No zobaczymy, może będą w takim razie miały premierę w Berlinie, albo jak się troszeczkę chociaż ochłodzi. Także słuchajcie, tak to wygląda. Tak wyglądają moje dwie pary nowiutkich, bialutkich, idealnych, nieskalanych jeszcze sneakersów. Dajcie znać, czy Wam się podobają. Jeżeli któreś Wam się podobają bardziej, to też oczywiście dajcie znać. Ja szczerze mówiąc nie, nie, nie potrafię powiedzieć. Jestem zakochana w obydwu parach tak samo yy, i, yy, i nie potrafię powiedzieć, które mi się bardziej podobają. I wiecie, że ja o butach mogę długo, namiętnie i bez końca, ale tym razem kończymy ten filmik na dwóch parach. Zobaczymy, co kupię jeszcze. Dajcie też znać, jakich Wy sneakersów szukacie, czy jakichś bardziej charakterystycznych, właśnie takich, żeby się wyróżniały, czy lubicie takie sneakersy zupełnie, takie zupełnie neutralne, żeby, żeby nie rzucały się w oczy. Pamiętacie, że tam jeszcze były, jak pokazywałam Wam w, w sklepie, to były jeszcze takie z mocno czarnymi elementami, ale wiecie co, one już były takie trochę za sportowe i, i za mało lifestyle'owe dla mnie, bo, że, bo wiem, że te będę, tak jak Wam mówiła, nosiła po prostu do wszystkiego, i do sukienek, i do jeansów, i do dresów, no i długo by tak wymieniać, bo wiadomo, tak jak powiedziałam na początku, ja sneakersy noszę do wszystkiego. Kochani, ściskam Was mocno, całuję, pa! A jeszcze, kochani, podscriptum, bo czasem piszecie w komentarzach, że a, szkoda, że czegoś tam nie przymierzyłaś. Słuchajcie, czasami przymierzam, czasami nie przymierzam, ale wszystkie rzeczy, które pokazuję w, w tych głupiutkich filmikach o zakupach, potem są na Instagramie. Także zapraszam Was na mojego Instagrama i tam wszystkie, wszystkie te stylizacje możecie zobaczyć. Też ktoś mnie totalnie rozśmieszył, któraś z Was, bo napisała, że pokaż, pokaż zdjęcia, jak nosisz te futrzaki, bo nie wierzę, że to naprawdę zakładasz. Naprawdę zakładam. Ściskam, pa!